Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na obejrzenie ulubieńców stycznia. Powiedziałabym, że to są ulubieńcy końca grudnia i stycznia, bo niektóre kosmetyki odkryłam w grudniu, a dokładnie pod koniec grudnia, ale uznajmy, że to będą ulubieńcy stycznia, bo przez cały styczeń używałam tych kosmetyków i byłam z nich naprawdę bardzo zadowolona. Zacznę od pielęgnacji, bo mamy tu tylko jedną rzecz z pielęgnacji. Jest to olejek z marki MOKOSH i ten olejek był w Biglossy grudniowym albo listopadowym, ale chyba grudniowym. I słuchajcie, to jest odżywczy eliksir do ciała z żurawiną. I ten olejek nadaje się tak naprawdę do wszystkiego. To znaczy ja go używam do rąk, bo zostawia taką aksamitną skórę, nawilżoną, mięciutką, naprawdę rewelacyjną. Zapach jest bardzo intensywny, ale nie sztuczny, taki wiecie, chemiczny, tylko właśnie naturalny, tak jakbyście jadły w tym momencie żurawinę, no po prostu boski zapach. Ja tutaj wyczuwam też jakieś nuty takie cytrynowe, limonka, coś takiego, bo takie cytrusy rzeczywiście też czuć. Uwielbiam ten olejek, a kiedy byłam chora i miałam bardzo, ale to bardzo zdarty nos, wiecie, tutaj pod nosem skórę, to smarowałam sobie tym olejkiem właściwie cały obszar wokół nosa i tak mi genialnie łagodziło, zmiękczało skórę i bardzo szybko regenerowało. Także bardzo serdecznie polecam, jeżeli znacie markę MOKOSH i macie do niej dostęp, to polecam ten olejek, jest rewelacyjny. Reszta rzeczy, jakie Wam dzisiaj pokażę, są to rzeczy z kolorówki, które używałam i jestem nimi zachwycona. Zacznę od płynu marki Mehron. Jest to płyn Mixing Liquid i to jest konkretnie płyn do pigmentów, do cieni, do wszystkich takich produktów, które są bardzo napigmentowane albo mają bardzo dużo w sobie takich płatków, które potrafią się osypać. Rewelacyjny płyn. Maleńka kropelka starcza nam, aby pomieszać pigment i nałożyć go na powieki. Świetnie trzyma wszystkie pigmenty, wszystkie takie osypujące się rzeczy. Można robić z tego eyeliner albo po prostu na środek powieki wklepać pigment. Mamy tutaj 133 ml.
Ja będę chyba ten płyn zużywać przez wiele, wiele miesięcy, jak nie lat, bo jest jego naprawdę ogrom, a kosztuje około 40 zł mniej więcej, także świetna sprawa, polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie, jeżeli lubicie się bawić pigmentami. Kolejną rzeczą, jaką chcę Wam pokazać, jest to rozświetlacz z marki Kiko. Była to seria limitowana w grudniu i to jest rozświetlacz w kolorze takim szampańsko-złotym. On jest przepiękny, choć widzę, że w podglądzie nie wygląda tak efektownie jak na żywo. Ma w sobie miliony maleńkich drobinek, które odbijają przepięknie światło. Dzisiaj też mam ten rozświetlacz na szczytach kości policzkowych, na środku czoła, nad łukiem Kupidyna. Przepięknie wygląda, jest też bardzo fajny jako cień na powieki. I to, co mnie urzekło, to to, że kosmetyk jest taki lekko kremowy. To nie jest konsystencja całkowicie sucha, tylko właśnie taka lekko kremowa, więc nakłada się rewelacyjnie. Jeżeli nie lubicie drobinek, no to nie będzie to kosmetyk dla Was, ale ja bardzo lubię takie maleńkie, maleńkie drobineczki, więc jestem zadowolona z efektu, jaki daje ten rozświetlacz. Rozumiem, że nie każdy może taki efekt lubić, ale uważam, że to jest rewelacyjny rozświetlacz. Podkład, jaki używałam w styczniu i właściwie pod koniec grudnia również, jest to Inglot HD w kolorze 79, bardzo jasny podkład i on rewelacyjny jest, tak ładnie się utrzymuje na skórze. Cały dzień przepięknie wygląda. Oczywiście trzeba go raz na jakiś czas przypudrować, zwłaszcza jeżeli macie przetłuszczającą się cerę, ale bardzo dobrze się utrzymuje na skórze, pięknie wygląda, dobrze kryje i nie jest taki ciężki. To jest raczej lżejszy podkład, choć nie jest taki wodny. Także bardzo dobry podkład i do nagrań, czy do zdjęć, ale też na co dzień. Także bardzo serdecznie polecam Inglot HD, a to, co jest jego ogromnym plusem, to to, że pompka tłoczy nam cały podkład do góry, czyli zużyjemy do końca ten podkład. Nie ma szans, żeby nie zużyć tego podkładu do końca i mamy tutaj 35 ml, także polecam serdecznie. Teraz pokażę Wam dwa produkty do brwi. Są to dwie kredki. Tańsza kredka to jest kredka z Maybelline. Jest to kolorek Dark Brown. Jest to kredka, która ma po jednej stronie taką wysuwaną kredeczkę, A po drugiej stronie cień do brwi, który ja osobiście średnio lubię. Uważam, że się trochę osypuje, nie utrzymuje na skórze i na włoskach, także jest taki średni, ale kredka jest rewelacyjna, jest bardzo taka woskowa, nie daje takiego bardzo, bardzo mocnego koloru, więc można zrobić efekt włosków na brwiach. Świetna kredka, naprawdę polecam Wam serdecznie, jeżeli szukacie dobrej kredki do brwi. Poza tym fajne jest to, że ona jest wykręcana, czyli nie musimy strugać kredki. Ja nie cierpię kredek, które musimy ostrzyć. A druga kredka, jaką tutaj już kończę, jest to kredka z MAC'a, kolorek Stud. Jest to bardzo intensywna kredka, można nią spokojnie zrobić włoski, jak i wypełnić całe brwi. Jest to najciemniejszy kolor, bo ja lubię mieć ciemne brwi i jest bardzo, bardzo, bardzo precyzyjna, a do tego strasznie długotrwała. Także jak zmywam brwi, to muszę się trochę napracować ze zmyciem i musicie uważać, jeżeli zdecydujecie się na tą kredkę, ponieważ w momencie, kiedy wysuniemy ją, to już nie można jej wsunąć. Także uważajcie, nie wysuwajcie, żeby sprawdzić, ile mamy tej kredki, bo potem po prostu się nie wsunie z powrotem. Także tutaj Was uczulam na to, ale kredka naprawdę rewelacyjna, bardzo, bardzo długotrwała. I teraz mamy dwie rzeczy do ust, dwie pomadki, które są długotrwałe i mają taką konsystencję lekko matową. Pierwszy produkt to jest kredka z Golden Rose Matte Lipstick Crayon i jest to kolorek 15. I jest to kolor taki całkowicie nude, bardzo, bardzo ładny. To nie jest taki kolor trupi, za jasny, tylko właśnie pięknie wtapia się w kolor ust, bardzo ładnie podkreśla. Ja tą kredkę często używam jako bazę pod inne szminki. Bardzo często mieszam różne kosmetyki do ust właśnie z tą kredką, bo jest rewelacyjna w przepięknym nude odcieniu. Sama również jest przepiękna na ustach, także polecam kolor 15. Koszt tych kredek to jakieś 13 zł, 11 zł, coś takiego, także świetne kredki, polecam Wam je serdecznie. A drugi produkt do ust jest to pomadka z serii Melted w kolorze Peony. Jest to przepiękna różowo-beżowa pomadka. Na dłoni wygląda ten kolor dość mocno, intensywnie, ale na ustach jest to taki lekko przybrudzony róż z delikatną nutą Nude, taka bardzo codzienna, neutralna, fajna szminka nadająca się na każdą, każdą okazję. Przepiękna, ja ją uwielbiam. W tym miesiącu bardzo często gościła na moich ustach. Poza tym fajnie, że jest taka gęsta, bo niektóre szminki z Melted są takie bardzo błyszczykowe, co mi się nie bardzo podoba, ale ta jest taka gęstsza, taka lekko matowa, nie jest to całkowity mat, ale właśnie taka satyna. Świetnie wygląda na ustach, bardzo często ją używam do pracy, także polecam serdecznie ten kolor Peony, świetny kolor na co dzień. Zostały nam trzy rzeczy i to są trzy rzeczy do powiek, a dokładnie cienie do powiek. Najpierw zacznę od cienia w kredce z Kiko. Jest to seria Long Lasting Stick Eyeshadow. Jest to wodoodporna kredka i tutaj mam taki kolorek nude, ale to jest taki szampański, błyszczący, iskrzący się kolor. Przepiękny kolor, bardzo, bardzo błyszczący, niezwykle długotrwały. Jak czasem się śpieszę i nie mam czasu na to, żeby zrobić pełny makijaż oczu, to nakładam sobie tą kredkę i na to nakładam beżowy, matowy cień. Wtedy na oku powstaje taki efekt satynowy, nie tak bardzo błyszczący. Poza tym świetna jest ta kredka do kącików oczu, czy po prostu zrobienia takiej kreseczki tylko, jak bardzo się śpieszymy. Świetna kredka, no jest taka długotrwała, powiem Wam, że 8-10 godzin trzyma się idealnie na powiekach, no jest świetna, polecam Wam serdecznie te kredki z Kiko. Są bardzo miękkie, ładnie się nakładają, ładnie się rozcierają i jak się nałoży na mokrą tą kredkę cień, to świetne są jako baza. I ja tutaj mam kolorek 07, właśnie taki szampański, błyszczący, przepiękny. Polecam Wam serdecznie. Następny cień to jest u mnie nowość. Ja dostałam wszystkie cienie z tej serii i one mnie po prostu zauroczyły. Mam zamiar dla Was zrobić cały makijaż właśnie tymi cieniami. Są to bardzo nietypowe cienie, ponieważ to są takie mocno błyszczące, powiedziałabym nawet lekko metaliczne cienie, ale można ten efekt stopniować. Wiecie, im więcej damy tego cienia, tym on jest bardziej taki charakterystyczny, taki intensywny. Mamy naprawdę kilka przepięknych kolorów. Mój ulubiony kolor, który bardzo często używam, jest to kolor Soft Harmony. Jest to kolor takiego brązowego różu, czyli na powiekach wygląda jak delikatny brąz, ale jak padnie nam jakieś mocniejsze światło na powieki, to widać przebłysk jakiego różu. No przepiękny kolor i ja go bardzo często na środek powieki nakładam. On jest rewelacyjny.
Błyszczy się pięknie i do tego jest tak mięciutki, tak kremowy. Mimo tego, że to są cienie w kamieniu, to mają taką konsystencję bardzo, bardzo jedwabistą. O, tak on wygląda. No, błyszczy się rewelacyjnie. Także jako akcent albo na całą powiekę wygląda przepięknie. Pięknie się blenduje, nakłada, przyczepia do powieki. Bardzo fajny cień, polecam serdecznie. No i ostatni kosmetyk jest to paletka. Paletka Too Faced i jest to Natural Matte. Widzieliście jeden makijaż tą paletką, ale ja tą paletkę katuję właściwie przez cały styczeń, bo to jest tak neutralna paleta, to jest tak przepiękna paleta. Tą paletką wykonamy każdy makijaż, od wieczorowego, takiego bardziej smoky, po makijaż taki bardzo lekki, bardzo dzienny. No, przepiękna paleta na co dzień, bardzo, bardzo dobra inwestycja, jeżeli nie malujecie się zbyt często albo brakuje Wam matowych, dobrych cieni, bo to są naprawdę dobre cienie. Jedyne, czego mi brakuje w tej palecie, to koloru czarnego. Nie wiem, jak to się stało, że go tutaj nie ma, bo tu są same brązy, beże i delikatne kolory, a tutaj moim zdaniem powinien być czarny kolor, żeby można było jeszcze przyciemnić makijaż. No ale nie ma, a za to są przepiękne i bardzo dobre jakościowo cienie. Ja jestem w niej totalnie zakochana, poza tym opakowanie jest bardzo poręczne, malutkie, no i przepiękne, także polecam. A, no i to jest takie blaszane opakowanie, także możecie być pewne, że cienie są bezpieczne. Dla mnie dużym plusem jest to, że tu nie ma lusterka, bo mi nigdy lusterko nie jest potrzebne w paletach, także tutaj fajnie, że tego lusterka nie ma. Za to jest bardzo, bardzo poręczna paletka, co jest ogromnym plusem. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ulubieńców stycznia. Koniecznie dajcie mi znać, jacy byli wasi ulubieńcy z kolorówki, jak i pielęgnacji. Co zawładnęło wami w styczniu, co was zauroczyło i może co odkryliście w styczniu z kosmetyków. Czekam na wasze komentarze. My się widzimy już niedługo w kolejnym filmiku. Jeżeli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie o wciśnięciu kciuka do góry. Wtedy będę wiedzieć, że lubicie ulubieńców. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!